Dzień dobry Państwu. dwudziestego trzeciego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jesteśmy przed gmachem Sądu Rejonowego, ale nie o sądzie będziemy dzisiaj mówić, tylko o komicie, Komitecie Wojewódzkim P Z P R. Na pewno wielu z Was teraz się dziwi, dlaczego ja tam chcę mówić o jakimś komitecie P Z P R. E, dzisiejsza nasza wycieczka, dzisiejszy nasz spacer będzie miał nieco historyczno-polityczny charakter. I właśnie pokazuję ten budynek dlatego, że w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku był tu ogromny pożar, to znaczy komitet P Z P R został spalony. I ten pięknie odbudowany budynek, który później był bankiem, teraz jest sądem, właśnie, właśnie odegrał bardzo znaczącą rolę w tych tak zwanych wydarzeniach grudniowych. Nasz dzisiejszy spacer będzie zwieńczony również wizytą na Placu Solidarności. Będziemy podziwiali właśnie pomnik ku czci ofiar grudnia siedemdziesiąt. Ale najpierw zobaczmy, gdzie tak naprawdę jesteśmy. Jesteśmy na Placu Żołnierza. Pogoda jest całkiem dobra. osiem lub dziewięć nawet stopni Celsjusza. Trochę słońca. Niestety nie mogłem wcześniej filmować, bo miałem bardzo ważne, bardzo ważne zajęcia. Ale tutaj sobie obejrzymy, jak wygląda ta panoramka właśnie z tego, z tej przedłużki Placu Żołnierza. Od razu po lewej stronie mamy bardzo ciekawą tablicę pamiątkową, która jest poświęcona polskim harcerzom, w ogóle harcerstwu polskiemu, które istniało w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do pięćdziesiątego dziewiątego. Akurat mamy świeże kwiaty, także ładnie to wygląda. Udało nam się w odpowiednim momencie upamiętnić tą tablicę pamiątkową. <laughs> Upamiętnić tablicę pamiątkową. Świetne, nie? Po prawej stronie Muzeum Narodowe. Policja też stoi. No i dalej, jeżeli szłoby się prosto, dochodzi się do Zamku Książąt Pomorskich. My mamy dziś inne plany i dojdziemy do Placu Solidarności. Tam sobie, tam się przyjrzymy całej panoramie, która się z e, takiego architektonicznego podniesienia pokazuje.
Po lewej stronie Księgarnia Zamkowa, znana z tego, że można tu kupić bardzo wiele książek o historii Szczecina. Jeżeli ktoś chciałby zapoznać się z historią naszego miasta, to zdecydowanie jest to pierwszy, pierwszy punkt, gdzie należy się udać. Przed wojną był tu, był tu teatr. On został zniszczony, cegły po tym teatrze zostały wywiezione do Warszawy, z tego co wiem. Chociaż teoretycznie dało się go odbudować, no ale takie były decyzje polityczne. No i nie będziemy płakać nad tym specjalnie. Kościół, który widać w tle, to kościół Piotra i Pawła. Po prawej ciąg takich domków nazywany jest domkami profesorskimi. A tutaj Brama Królewska. Oj, mam zielone, zaraz muszę przechodzić, bo mi zgaśnie. Plac Żołnierza Polskiego. Jest napis, czyli jesteśmy w centrum, tak? Centrum. Nie żadne centrum południe, centrum północ, tylko centrum. Stop, centrum. Biały budynek, który Państwo widzą, to Filharmonia Szczecińska. Stosunkowo niedawno zbudowana, kilka lat temu. Ale przyjrzyjmy się Filharmonii za chwilkę. Najpierw poczekamy na, na zielone światło. A to jest ulica Matejki, na którym już kiedyś spacer odbywaliśmy. W środku Bramy Królewskiej znajduje się knajpa po prostu. Stąd dosyć długo istnieje. Nie jest wielka, ale bardzo, bardzo stylowa. W tej chwili znajdujemy się na placu Hołdu Pruskiego. Tak? To jest Niektórzy mogą mieć problem, żeby się połapać, bo tu się bardzo szybko zmieniają, zmieniają nazwy ulic lub placów, tak? Plac Żołnierza, plac Hołdu Pruskiego. Za chwilę mamy plac Solidarności. No jest efekt, efekt dobudowywania pewnych elementów architektonicznych. Nie było to w oryginalnym Szczecinie, nie było aż tylu miejsc, które miały osobne nazwy. Tutaj mamy oczywiście plac Solidarności. Jesteśmy w dzielnicy, w dzielnicy Stare Miasto. Czyli zmieniliśmy dzielnicę. Parę kroków i inna dzielnica. Dobrze. Zanim podejdziemy do pomnika, obejrzymy, cóż to za fajne wystawy mamy tutaj. Dziedzictwo archeologiczne, wędrówki ludów, dziedzictwa wszczepione. Taki jest tytuł tej wystawy. Dziedzictwa wszczepione. No cóż, szczerze mówiąc, to ja tak trzeba było się chyba wczytać mocno, żeby zorientować się, o co naprawdę tu chodzi. Nie będziemy jednak tego robić, no szkoda czasu. Tu mamy... O, tu są ciekawe informacje o repatriantach, o osadnikach, którzy tutaj przybyli po drugiej wojnie światowej. Historyczne zdjęcia. Na pewno gratka dla fanów historii. Okay. A my idziemy prosto do pomnika właśnie ofiar grudnia siedemdziesiąt. Zapytacie, dlaczego te ofiary grudnia w ogóle powstały? Co się takiego stało w Polsce, że sporo ludzi musiało zginąć? No, sprawa jest oczywiście historyczna, polityczna. Pewnie stuprocentowej prawdy nigdy się nie dowiemy, bo tak to jest z historią, ale dużo wiadomo na ten temat. W grudniu władza socjalistyczna podniosła ceny na bardzo wiele wyrobów podstawowych typu mięso, masło i tak dalej, i tak dalej. No i niestety robotnicy to była główna, główna siła wtedy.
Zbuntowała się przeciwko temu, zaczęły być strajki, demonstracje, żądania zmiany władz, no co już było naprawdę do, nie do, nie do zdzierżenia dla władzy. Był to okres panowania Władysława Gomułki, był pierwszym sekretarzem K C P Z P R od pięćdziesiątego szóstego roku, gdzie po czasach stalinowskich towarzysz Wiesław, bo tak nazywano Władysława Gomułkę, objął rządy w Polsce. No ale wyraźnie, wyraźnie jego rządy już się znudziły Polakom. Poza tym te podwyżki cen no, były nie do przyjęcia. No i społeczeństwo się zbuntowało. A efekt był niestety nieprzyjemny, bo zginęło sporo ludzi. Zostali po prostu zastrzeleni przez milicję ówczesną. Dzisiaj nazywa się to policją. Mieszkańcy Szczecina w hołdzie ofiarom grudnia siedemdziesiąt. Tak. Gryf, czyli symbol Szczecina. To wygląda. A my sobie wejdziemy na górę. Zapytać się, cóż to za górka tutaj jest ciekawa. Otóż pod nami znajduje się pawilon muzeum, jeden z pawilonów Muzeum Narodowego, który nazywa się Przełomy, Centrum Dialogu Przełomy. I co tam można ciekawego obejrzeć? Między innymi to, o czym przed chwilą mówiłem, czyli przełom grudnia siedemdziesiąt, przełom osiemdziesiąt, czyli czasy Solidarności, jak również chyba przełom osiemdziesiąt dziewięć. Wstyd się przyznać, ale nie byłem na tej wystawie, także mm, na pewno ją odwiedzę, ale jakoś tak się nie złożyło. Także nie mogę w szczegółach mówić. Zapraszam Państwa do odwiedzenia tej wystawy. Od tej strony, tutaj na dole jest wejście. A my, tak, no wejdziemy na tą górkę, bo tu jest pa- parę fajnych widoczków będzie zaraz. Zawsze z góry są piękne widoczki, nieprawdaż? Szczególnie zimą, kiedy świeci słońce. No bo liście nie, nie przeszkadzają. Co prawda trochę gałęzie przeszkadzają, ale tutaj mamy widok na ulicę Małopolską, która kończy się, no tak powiedzmy mniej więcej tam, gdzie są Wały Chrobrego, no mniej więcej. Czyli na, na, chyba najbardziej znana część Szczecina, Wały Chrobrego. A tutaj mamy komendę policji.
która przed wojną też była budynkiem policyjnym. Niewiele się zmieniło. No i oczywiście mm, Filharmonię. Są różne opinie na temat wyglądu Filharmonii. Moim zdaniem jest ona bardzo ładna. Mam tylko pewne takie minimalne zastrzeżenie, że nie komponuje się jakoś perfekcyjnie z architekturą, mimo że są argumenty, że się komponuje. Ja przeczytałem wszystkie argumenty, wiele mm, artykułów na ten temat, wiele dyskusji internetowych, także mniej więcej wiem, co ludzie o tym sądzą. Generalnie Szczecinanom na początku trochę się nie spodobała ta filharmonia, ale wydaje mi się, że się przyzwyczaili. Poza tym jest taki argument, że to budynek z blachy falistej. No tu, tu bym się nie zgodził. Tu bym się nie zgodził. No jest rzeczywiście takie ożebrowanie, ale nie wygląda mi to zdecydowanie na blachę falistą. Tak, z góry to czasem lepiej wygląda rzeczywiście tutaj Brama Królewska. A my pójdziemy sobie w tej chwili na dół. A, tak się zastanawiam, którą stroną pójść. Wydaje mi się, że jednak bardziej edukacyjne będzie pójście tą stroną. Zmieniam, zmieniam zdanie, tak? Chciałem pójść tam w lewo, ale pójdę, żeby pokazać z bliska Filharmonię. Tak, to będzie, to będzie chyba lepszy pomysł. Przyjdzie pewnie taki czas, kiedy um, pokażę Państwu Filharmonię od środka, ale no, nie mam zgody na razie. Nawet się nie kontaktowałem, szczerze mówiąc, nie planowałem tego. A, a, środ-, a środek jest cał-, całkiem ciekawy. Filharmonia została zaprojektowana przez e, znanych architektów z Barcelony, także to jest dzieło internacjonalne. Dostała też jako projekt architektoniczny jakąś do-, nagrodę dosyć ważną. Wcześniej siedziba Filharmonii znajdowała się zaraz obok Urzędu Miasta, przed Jasnymi Błoniami. Nosiła imię, tytuł imienia Mieczysława Karłowicza. Nic się nie zmieniło. Mieczysław Karłowicz cały czas jest patronem Filharmonii. Wejście.
Zobaczmy, co mamy. No, projekt finansowany, dobra, możemy sobie to odpuścić, tak? O, tutaj mamy jakiś program. O, trochę przytrzymam kamerę, żeby jak ktoś chce, to przy, przyjrzał się. Jak widać, program jest dosyć gęsty. Czyli coś tu się cały czas dzieje. Czyli nie na darmo została wybudowana nasza filharmonia. Tak wygląda to z bliska, to ożebrowanie. No, ciekawe jest. Byliśmy tam przed chwilą, na tej górce. Możecie Państwo jeszcze zapytać się, któż był, kim był Mieczysław Karłowicz. A Mieczysław Karłowicz był oczywiście muzykiem, ale chyba najbardziej znany jest z tego, że zginął w Tatrach w ścianę Małego Kościelca. Zresztą będąc, wchodząc kiedyś na Kościelec, bo miałem taką przyjemność, udało mi się ten grób Karłowicza tam zobaczyć. Trochę, w... no nie można tam schodzić, bo to jest na dole, tak, tak dziewięć, trzydzieści, czterdzieści metrów na dół od e, ścieżki turystycznej, ale widać go. I widać nawet swastykę, <laughs> co jest ciekawe. Ma swastykę na swoim grobie. Znaczy odwrotną, nie taką hitlerowską, tylko odwrotną. Która oczywiście w Indiach była zawsze symbolem szczęścia, także to tak jakoś te symbole czasem mają różne, różne sprzeczne znaczenia. Dobrze. Naszym celem jest teraz ulica Starzyńskiego, którą pójdziemy w kierunku pomniku, pomnika Mickiewicza. A ulica Starzyńskiego nazywała się kiedyś Bankowa. Faktycznie były tu banki. I do tej pory są. Cały czas piękny, piękny budynek policji, naprawdę odnowiony, świetnie wygląda. Jakby wczoraj by postawili. Widać, że zachowała się ta zabudowa przedwojenna, włącznie z pierwszą kamienicą, czyli te rogi nie zostały zniszczone. Narodowy Bank Polski. Tak, to jest siedziba Narodowego Banku Polskiego, siedziba szczecińska. A tu mamy przychodnię.
I trochę obleśny ten napis. Przychodnia obwodowa numer jeden. Ledwo co widać. Można by to trochę zmienić, ten napis. I mieć takie wygięte, wygięte druty. A przejdę na drugą stronę, ponieważ po lewej stronie będzie budynek, który jest warty pokazania z pewnej odległości. A to jest cerkiew prawosławna. Tak, mam nadzieję, że widać. Taka złota kopuła. Przed wojną było tu kino, które się nazywało Urania. Ale kino można spokojnie przerobić na cerkiew, nie ma problemu. Dobrze, architekt wszystko zrobi. Jeszcze będzie tam troszeczkę dalej podejdziemy, będzie lepszy, lepsza perspektywa, nie będą drzewa nam zasłaniały. Również cerkiew będzie widoczna od frontu. Zbliżamy się do placu Mickiewicza, ale jeszcze mały, mały obrót, no właśnie w kierunku cerkwi. Wygląd jest całkiem, całkiem przyjemny. Proszę zwrócić uwagę na krzyż prawosławny, który ma taką poprzeczkę na, do, na dole. Po tym się poznaje właśnie, że jest to krzyż prawosławny. Katolicy takiej poprzeczki nie używają. Ulica Zygmunta Starego prowadzi prosto na Wały Chrobrego. Jest to jedna z najbardziej bardziej pięknych chyba części Szczecina. Mamy kilka informacji turystycznych. A my idziemy w prawo. Po lewej stronie Park Żeromskiego, za czasów niemieckich nazywany Grabowe Anlagen, czyli Park Grabowski. Można by to tak przetłumaczyć chyba.
A my zbliżamy się do bardzo sympatycznej części Szczecina, tym bardziej, tym bardziej sympatycznej, że sympatyczne słoneczko nam sympatycznie świeci. I my możemy zrobić sympatyczny film dla bardzo sympatycznych widzów. Rzut oka w tył. Przeszliśmy stąd, tak, jeszcze widać tą cerkiew. Rzeczywiście dużo drzew powoduje, że szybko zamazuje się nam ta perspektywa. Parku też nie widać dobrze, ale no nie jest to jakiś wielki problem. Przed nami gmach Muzeum Narodowego, również Teatru Współczesnego. A, a powiedzcie Państwo, jak Wam się ta część Szczecina podoba. A ja jestem generalnie dumny, że mamy taka, takie piękne miejsca. Szczecin jest bardzo zielonym miastem. Zresztą będziemy mieli okazję, jeżeli Państwo będziecie chcieli ze mną kiedyś pospacerować, to ha, szczególnie w maju, kwietniu, no to będzie to widoczne, że jesteśmy zielonym miastem. Tutaj ulica Szczerbcowa, na której się zachowały również kamienice przedwojenne. Zygmunta Starego w cieniu niestety. Bo Szczecinianie lubią sobie posiedzieć na tych ławeczkach. Przyjemne miejsce odpoczynkowe. Za spacer serdecznie Państwu dziękuję i do zobaczenia.